Co jest, Pepsia? Pauza. Chcecie kabanosika? Chcecie? Tak, chcemy, chcemy. O, auto umyć musisz.
Przestań.
I tak cię użyte to. No wstawaj no.
O.
Żona już powoli wykluwa się z łóżka. Wypełza. No, dawaj. Nie umie żona telewizora włączyć. A się za mechanikę bierze.
Umiem.
To co, czemu jest niewłączony jeszcze? To już tu stoimy 5 minut.
No. Mam cię podnieść?
No żonka. Żonka! Śniadanko! Śniadanko! Ja bym chciał śniadanko. Zrobisz mi śniadanko?
I tam się jest.
Żonka.
Ej!
A ty co z tym ogonem?
Co się stało w ogon?
Co się stało w ogon?
Wystraszył się kot?
Wystraszył się, że nie dostanie dzisiaj żarcia, się wystraszył. Patrzcie to. Kot je normalnie jakieś liście. Masz, Pepsia. <laughs> Bez komentarza. O, żona zrobiła.
Jedziemy?
No jedziemy, jedziemy.
No to zapraszam.
Najpierw go umyć, nie? Porządnie, odkurzyć. Wygrałem kilka gadżetów z forum. Był konkurs na filmik z okazji...
Nie pamiętasz.
No, nie pamiętam, do jakiej okazji w sumie.
<laughs>
<laughs> Ale wygrałem kilka gadżetów i właśnie taki plak jakby.
Las.
W sensie preparat do deski, bo plak to jest po prostu plak, nie? A to jest preparat do deski.
No.
Tak tu wszystko odkurzymy, a jest co umyć.
No nawet nie było czasu.
Bo nie było czasu, bo my dopiero go kupiliśmy i taki już był.
Te dziury.
Dziury są okropne, no. <laughs> A to już mówiłem na poprzednim nagraniu. Lecimy po małe zakupki. Jakieś ściereczki, jakąś pastę polerską. Standard, zapomnieliśmy maseczek. Trzeba było się cofnąć. Co trzeba kupić?
Wszystko.
Trzeba się posilić jakąś energią. Pierwszy raz tędy jedziesz?
Mhm.
No to dobrze. Nowe doświadczenia.
No.
Świeżego kierowcy.
Powiesz tak, jak wylądujemy gdzieś na słupie.
Ładna, szeroka droga. Weź tak nie mów nawet. Audio to tutaj jest. I syf też.
To idę wrzucić pieniążka.
No i co zrobiłeś, Michał?
Nie mam.
<laughs> Taki ładny. Był czerwony i jest biały.
Teraz wygląda jak mój, tak? Da się tym?
Tyle wystarczy?
Nie wiem. Może.
Cause that's what we been through. RZA came through, mastermind, got the cash from power, poop to power, past the divine, classical lines, mathematical rhymes, styles unbearable, now niggas with the radical shine.
Do you believe it's morning? I'm alive, but that's the last thing on my mind. Do you believe it's morning? I'm alive.
No ale niestety zaraz wyschnie i już nie będzie taki ładny.
Tutaj jak przybliżymy, to widzimy, że to jest zmatowiały lakier. Spróbujemy trochę to przywrócić do jakiegoś stanu. Do takiego to by było zarąbiście.
Yeah, boy, you should keep your space. H block, this is not your place. Yeah, bro, this pop your ass like a balloon. Wanna play around, I bet you lose. Sit your ass down, don't move. Gelati, yeah, we running with the toes. Shawty like to sip up on the goose.
Niech nam jeszcze doschnie do końca i wtedy się bierzemy za polerowanie.
Było takie zmatowiałe tutaj, a robi się powoli takie.
Jak tutaj. Ej, może to ma sens?
Myślę, że to chyba ma sens trochę go przywrócić, bo jest różnica taka dosyć diametralna. Tu się prawie nic nie odbija, a tutaj ładnie. Tak samo lampa. Nie wiem, czy to będzie widać. Ciężko przy tym oświetleniu. Trochę widać różnicę lampa a maska. Nagranie tak nie oddaje, ale efekt jest mega. Już chyba półtorej godziny, już barki odpadają mi. A czego się dla żony nie robi, kochanej? Efekt jest fajny. Zadowalający. Jeszcze zderzak trzeba zrobić. Jeszcze dużo roboty, dużo. Ale efekt na razie fajny. Robota w ry.
Shawty like to sip up on the goose. White girl got me feeling like a loon. Looney Tune, we running with
Efekt jest naprawdę super. Ale troszeczkę tutaj na masce brakło. Lecimy po drugą pastę.
My gun is my Just run up and shot. Ice up in my smile, feeling cured. Yeah.
Już się ściemnia, a my dalej będziemy polerować.
I be chillin' with the crew, yeah, you know this how we do. I got Dodie in the blunt and some diamond on my two gang, gang. Your manny on my spot, but he's busy lying. Talking out your mouth, I'ma let the thing bang. Diamonds on my neck, my chain swing. Yo, bitch, you want.